Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pokewarsów. No, w końcu mogą być fajne odcineczki, bo co jest? Jest event. Więc jest fajnie. Święto Urodzaju. W sumie mało znacząca nazwa, a bardziej mało znacząca. Nie, wróć. Bardziej to takie, że nie wiadomo pod co to podpiąć, bo ni to jest teraz, no nie ma nic teraz takiego, no poza tymi teraz świętami wielkanocnymi, co teraz to będą. To jest taki event, no jest teraz event, ponieważ siedzimy w domach, więc fajnie. No i dobra. Był live'ik, 5 godzin. Frekwencja nie powaliła, ale no cóż, nie zawsze się ma to, co się chce. No i zaczęliśmy event równo 10. No i poziom trudności, który trzeba było wybrać. No amatorski, no to wiadomo, no wiadomo, amatorski. Normalny dla graczy, którzy tam już chwilę mają. No i tam 100 ołków. Zaawansowany 400 i ekstremalny 700. No i tak sobie myślałem, no tak, amatorski na pewno nie biorę. Normalny mogę wziąć, ekstremalnego nie biorę, ale wezmę zaawansowany. A co? No i tak wziąłem ten zaawansowany, no i tak patrzę. 500 złapać Pokemonów z trąbką. No to będzie zabawnie. Później złapać 10 Persjanów. Złapać 15 Hypno. Z tym było bardzo trudno, aż musiałem pojechać do Kanto, żeby je złapać. Złapać Pokemony w Quickballe. No okej, nie jest to trudne. Musiałem dokupić, owszem, ale to nie było żaden jakby problem. Następnie wygraj sparingówki i drużynówki. No to już była większa zabawa, no bo jakby to już część jest jakby nie ode mnie, tylko od osoby, które mnie atakują. No to nie jest zadowalająca zbytnio ta frekwencja, czy po prostu różnica między wygranymi a przegranymi. No tak nie bardzo. Szkoda, że nie można zobaczyć, jakie są zadania. No dobra. Zdobądź 50 punktów majsterkowania. Z tym nie było jakoś większego problemu. No. Tutaj z jagódkami, no to nie jest jakiś większy problem. Tu już oddałem od razu. No i tutaj teraz muszę tylko zdobyć te jagody. No okej. Dobra, tu już jest większy problem. Dlaczego? 3500 razy w każdej lokalizacji eventowej.
No, po 2 godzinach, po 5 godzinach tylko tyle. No pewnie mógłbym więcej wyrobić, ale no tak jak wyszło, że no nie. Wykluć 4 Pokemony. Wykluć. No i teraz tu jest większa zabawa. I teraz tak. Mam jednego w inkubatorze regionu, więc mam już jedno jajko. Mam Geodude i mam Charmandera. Geodude kluje się 3 dni, a Charmeleon chyba tam 4 bodajże. Dobrze mówię? No 4 dni, więc na luzie wykluję, plus jeszcze później znowu będę musiał ten. To jest razem ile? 6 dni. 6 dni, a event trwa 8. Więc nie jest źle. Dobra. Idziemy dalej. To jest ok. Wywoluj 3 razy Pokemona dowolnego Shiny. Dobrze, że mam dużo Shiny jakby w boksie, więc to nie jest problem. Złap 500 razy dowolnego Pokemona typu Fighting. Tu jeszcze za to się nie zabrałem, ponieważ większość jest w drugiej lokalizacji, a ja się dalej bawię z pierwszą, więc to jeszcze nie jest ten. Wykonaj 5 zadań Elma. No, nie jest to trudne, tylko trzeba się trochę zaprzeć, bo tu jednak jest czasami irytujące zadania i tym podobne. No mniejsze. Wygraj 50 razy, 150 razy z trenerem w lokacjach. No, trzeba chwilę nad tym posiedzieć, bo no, po prostu muszą się wam pojawić, więc to jest tak samo to, trąbki i jak one się nazywają? No i wędrówki to co są po drodze, nie? Sorry. I teraz tak, stwórz miksturę energii i leczenia. Nie jest problemem. Na początku myślałem, że to stworzyć, ale potem trzeba było nakarmić, więc nakarmiłem Charizarda standardowo. Buź dać. No i tak, złap 50 razy dowolnego Pokemona trzymający krople. No to to niewątpliwie będę musiał zrobić kiedyś w niedługiej przyszłości. Lecz jeśli nie zrobię <clears throat> trąbek oraz innego zadania, które zaraz pokażę, no to nie będę tego szukać, bo dla mnie to jest tylko strata wtedy ołków. No ale jedziemy dalej. Ewoluuj Machompa i Treven... Nie wiem, nie umiem tego przeczytać. Takie drzewko i Machopa. Machołka, sorry. No to nie jest też problem, bo są wszystko w pierwszej, drugiej, trzeciej lokalizacji, więc runa ewolucyjna i jazda. To jest dosyć trudne. 90 tysięcy, 90 tysięcy, zobaczcie, 90 tysięcy doświadczenia postaci. To jest 30 tysięcy Pokemonów.
No, biorąc pod uwagę walki z trenerami, no to szybciej trochę wbijemy, ale dalej to jest nieźle. Czyli 14 tysięcy po 5 godzinach klikania praktycznie non-stop. Okej. Naucz dowolnego Pokemona 4 ataków. Akurat miałem 4 TM-y. Akurat miałem 4 TM-y, bo dwa miałem na targu, to ja musiałem jakby zrezygnować z zarobku, ale nie jest najgorzej. No, stworzyć spray na oparzenie, no to dla mnie to też dalej nie było problemem, ponieważ co? No mam pełny warsztat, więc to nie ma znaczenia. Naucz dowolnego ataku Move Tour. To jest tym, że tam znajdujecie tego typa i on tam za kryształ i za kasę wam uczy jakiegoś Pokemona. Niestety jedno mi przypadło, ponieważ myślałem, że to nie jest to, a to się okazało, że to jest to, no i tak. No mam jedno mniej, niestety. No ale to się jakby to wszystko jest bez znaczenia. To jest złap 6 shiny i oddaj 8, to swoją drogą, bo tam 8 shiny oddać dla mnie to nie jest żaden problem, tylko że złapać. Podczas 5 godzin klikania udało mi się zdobyć... Aha, nie mogę teraz... Dobra, nie jeszcze, no to musicie mi zaufać. W tej lokalizacji, w pierwszej, znalazłem jednego shiny Volbeata. Jednego shiny. Jednego. No to nie jest to jakiś zatrważający i świetny wynik. No ale no cóż, nie ma się przeważnie tego, co się chce. Dobrze, dalej. Ewoluuj Vaporeona. 6,5 miliona poszło. No tutaj jeszcze nie zrobiłem, no bo jeszcze nie robiłem, nie walczyłem tej, nie wędrowałem tej lokalizacji. Oddaj dowolnego minerału. No to to jest bardzo proste. To miałem chyba 230 zielonego minerału, więc to było takie. Stworzyć trującą kulę. No tu musiałem wydać 6,5 miliona na ognisty kryształ, bo nie wyjąłbym ze swojego Charizarda. No dobra. Złap 50 razy Moonbole. Okej. Znaczy Moonballami, sorry. To nie jest problem. Ile? 20, nie, może 10 minut i macie zrobione. Ewoluuj Umbreona. Ta, czyli potrzebujecie Eevee i ognistego owocu. Fajnie. Zawalcz Espeonem i wygraj 50 razy. Kupiłem Eevee i zrobiłem Espeona. To jeszcze widzicie, to jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zadań mi zostało. I później to. Ale teraz tak. Raz, dwa, Nie, tylko dwa zadania mogę zrobić na ten moment wieczorem, a wszystkie inne mogę poprzez klikanie. Okej. No i teraz tak, no tu jeszcze nie zdobyłem ani jednego. Zagadki mam wszystkie. Ukryte, jak samo jak i nieukryte. I teraz tak. Jak wygląda sprawa z rankingiem? Bo generalnie ja tam siedziałem i tam robiłem i myślałem, i tak spojrzałem na topkę, że oj, fajnie byłoby być w topce. No i tam ktoś mi napisał z czatu, nie pamiętam już kto. Ej, niszczyciel, ale ty jesteś 48. Tak patrzę? Tak zobaczyłem. I faktycznie byłem 48 na rankingu na ten moment. A, i tutaj macie tego shiny, nie? Tu. I byłem 48. I ja taki, no to super, no to w końcu jakby udało mi się wejść w ranking, bo nigdy jeszcze mi się chyba nie udało. I na koniec live'u, na koniec, znaczy już później zacząłem trochę spadać, ale najwyższą jaką miałem, znaczy, którą ja widziałem, była 11 pozycja. 11 pozycja, ja byłem może, że nawet się wbiłem do top 10, ale tego nie widziałem niestety. Ale no cóż, nie zawsze się ma co się chce. Więc na ten moment w rankingu jestem bodajże 16. Tu mnie jeszcze nikt szybko nie dogoni. Zresztą tu i tak jest przepaść taka dosyć potężna. Tutaj na tej odległości, więc mogę się nie obawiać, jeszcze trochę powbijam dzisiaj, więc tak samo jak każdy chyba. Więc jest ok. Niestety już do top 10 chyba nie mam podejścia. Chociaż może na chwilę będę w niej, ale nie sądzę. W ogóle pierwsza osoba dostanie Regigasa, druga Shiny Lucario, a trzecia Shiny Tyrunta. To nawet fajnie dropy. W ogóle tak spojrzałem teraz tak optymalnie na to, że tak słabo są z tą topką. No bo co, za 50, za 300 punktów, czy 1000, sorry, macie 400, 6, 10 ołków i 10, 6 prezentów? W ogóle cały czas jest 150 prawie, tfu, 500 osób prawie jest ogólnie na całym serwerze. No. Generalnie mam punktów 440 na ten moment i pewnie będę miał więcej.
41, no plus jeszcze tamte 500 ewentualnie, które mi się uda zdobyć. Plus zamrożone mamy 69. Ok. Z takich nowszych wieści to są kupony na Egg Move'y, czyli tam wiadomo. I generalnie to jest tak drogie, że w tym momencie jest to najdroższa rzecz w Pokewarsach. No teraz to już spadło, jak widać, ale wcześniej, bez tych dwóch, to było właśnie takie ceny były, nie? Za jeden atak. Nie wiem, kogo musiałoby powalić, ale nie. A, i generalnie na live otwierałem skrzynki. Eventowe skrzynki. Co dostałem? Snowball, żałosne. Pieniądze, dostałem chyba 3 miliony 500. 4 próbówki, jednego ołka, jeden bilet codzienny i jedyna rzecz, która się tu opłacała, to TM 71, ponieważ jest wam potrzebny do zadania. A handlarza udało mi się wydropić jedną shiny Alomole. Więc no. A, jeszcze zanim, to jeszcze zobaczcie transakcję. Dzisiaj, nie? Ja i tak zarobiłem dzisiaj trochę. 5 milionów, nie? Jestem na minusie 60 milionów. Jakieś 2500 PH. To jest dużo. To jest dużo. 80 milionów poszło. Tak. Dużo. Jest to event pochłaniający zasoby i to w horrendalnej ilości. Ale naprawdę ten event jest nawet przyjemny. Zresztą zobaczcie, ile tego tu jest teraz. No, tych festiwalowych trąbek jest tak, tak mało mi dropi. W sensie miałbym pewnie, nie wiem, ponad stówę, tylko gdyby te Pokemony ze skutecznością 36 by się łapały, ale one się nie chcą łapać. Problem jest taki, że one się łapią, nawet takie małe gówno Pokemony na, nie wiem, niskich tych, ale o, jest taki fajny Pokemon. No i teraz co robić? No, ma fajne rzeczy, no to dobra, no to sobie użyję Rapid Balli, bo czemu nie? I w ogóle tutaj miałem pod rząd bardzo fajny drop, było tak, Protektor, Kryształ Wróżki, TM46 i wcześniej Kryształ Lodowy. Więc w ogóle, halo, złapałem go czy nie? Aha, nie złapałem go. Super, to brawo dla mnie. A zobaczę co potem na nagraniu, jak ja to zlamiłem, bo to jest aż teraz piękne. <laughs> No, żałosne z mojej strony. No więc event nawet fajny, tylko że naprawdę jest pochłaniający zasoby i to tak mocno, bo zaczynając event miałem 330 milionów prawie i teraz mam tyle. I tak trochę zarobiłem, trochę straciłem. Miałem 5000 PH. Ale plus jest taki, że dużo ołków jest, bo miałem 1500 coś, 1500 jakoś załóżmy tych ołków, a mam 1600, no 1600 już nie licząc tamtych. Więc powiem tak, nie jest tak najgorzej. No, może mi się uda skończyć event, chociaż no, inaczej. Chciałbym go skończyć, spróbuję go zrobić, ale nie wiem, czy go zrobię. Są dwa aspekty, które muszą być spełnione. Muszę złapać te shiny. Jeśli nie złapię tych shiny, to nie ma nawet sensu iść dalej w to, bo bez shiny nie zrobię 100% eventu. Już mam zrobione zagadki, więc już jest jakby to mam za sobą. Pobocznych nie ma już nic, tylko te powiedzmy łapanie i do rankingowych. Więc co zrobić? No trzeba klikać i liczyć na to, że magicznym sposobem 0,3% trafi wam się shiny. A ja potrzebuję 5 tych takich shiny, więc potrzebuję chociaż po jednym shiny dziennie, a będę już ustawiony z tymi zadaniami, bo jakby 90 tysięcy zdobyć jakby doświadczenia nie jest problemem, bo trzeba po prostu usiąść, klikać, klikać, klikać. Te trąbki, no trochę większy problem, ale to też nie jest aż taki wielki problem. Wędrówki też nie są problemami. 5000 razy, no to macie jakieś tam powiedzmy 150 ołków, to nie jest dużo. Wystarczy, że macie, nie wiem, pół tysiąca zachomikowanych tych ołków, albo robicie przynajmniej te zadania na bieżąco, które możecie, i już coś więcej możecie zrobić. Giovanni, spoko. No ale no cóż, niewątpliwie trzeba mieć dużo kasy, dużo ołków i można się bawić. Niewątpliwie zakupię sobie jakieś, jak one się nazywają, Moonballe, bo się przydadzą do łapania Pokemonów w nocy. I jeśli tam będzie większa skuteczność, a będzie na stówę, bo biorąc pod uwagę, że tutaj jest 40%, a tu jest 36%, to w nocy ta skuteczność może skoczyć nawet do prawie 50 może? Zobaczymy. Niewątpliwie kupię sobie troszkę. Także no. Mam nadzieję, że Wam się uda również skończyć ten event razem ze mną. Więc ja trzymam za Was kciuki, żebyście zrobili te eventy na 100%, dostali odznaki i mogli się pochwalić, że słuchaj, ja zrobiłem. Ja zrobiłem i koniec. Ja jeszcze nigdy tak daleko w evencie nie byłem nigdy. W top 50 się utrzymać przez cały dzień. Może się utrzymam przez cały, może nie utrzymam się przez jakby cały event. No bo jakby nie patrzeć, no różnica jest 1000 punktów, więc to jest kwestia 5 zadań. Ja też jeszcze trochę porobię, więc mam nadzieję, że Wam się również też uda fajnie wbić tutaj do topki. Może nie jak ten gościu, to 7000 już ma prawie. Znaczy ma ponad 7000, to jest chore. Ale mam nadzieję, że też również będziecie wysoko, więc ja dziękuję za uwagę. Wbijajcie na event. Jak ktoś jest zainteresowany, link w opisie do gry. Darmowe wszystko. Także zapraszam i do grania. Także do dzieła.